Dla mnie
Dla mnie szampon!
Ale dobre jest całkiem. Siedem, sześć!
Cześć wszystkim, tu Yoto Mama.
Cześć wszystkim.
Przychodzimy do Was z nowym sylwestrowym vlogiem. Za chwilę zobaczycie nasze przygotowanie. A teraz życzymy Wam wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. Słuchajcie, nagrywam dla Was kontynuację z tortem. Mamy tu dwie miski. Tu jest co?
To jest krem, który będzie smarować tortę, a tu bita śmietana.
A to? Do czego? Też.
Dać do No.
To dwa kremy? W sensie dwa kremy.
Tu będzie dekoracja z tego kremu zbita śmietany, a tu będzie po środku i na boku.
Aha, na górze. Kajmak. A tam jest kajmak też, tak?
Tak.
Aisza, zobacz! Szybko, szybko, szybko.
Oh my god.
Majusia, co ty na to? Widzisz to?
To moje? A ja...
Szok!
Chwila prawdy teraz. Ale...
Alessandra ci coś pisała, żeby zostawić, mm, nie wiem, nie odstawić na 10 centymetrów. Ja nie zrozumiałam do końca, więc nie wiem. Mam nadzieję, że nic nie opadnie.
Nie.
Ja, jak?
Yes! Yes!
Jak?
Dziękuję wszystkim, którzy trzymają za mnie kciuki.
Chcieliśmy skończyć ten rok na sportowo, rowerowo, ale chyba coś poszło nie tak. Majusia, co to jest?
No.
Co?
Ja to na nas.
Pokaż. To jest okej. A to? Nie, no też chyba.
Drugi raz
Dobra.
Nieźle. Co ty taki szybki?
Mamo, spróbuj tak.
Tak, ja mam kamerę zaraz. <laughs> Przewrócę się razem z rowerem, kamerą, plecakiem.
Maja, Ty wziąłeś plecak?
Tak, a ty nie widzisz?
Padny, patrz.
Czekamy, czekamy. <laughs> Elias tańczy. Weź mu zawiązujesz sznurówki. Idziemy! Aisza, co robisz? Mogę do ciebie?
Wysłuchaj robię.
E, mam taki dla ciebie pierwszy prezent.
Jaki?
Ogólnie nie wiem, czy widzowie wiedzą, ale my też e, dajemy sobie nawzajem e, prezenty też na Sylwestra. Znaczy dla dzieci. Chcesz dostać teraz, a reszta to już będzie później.
Aha.
Tak? To zamknij oczy. Dobra. Możesz otworzyć. Wiesz, co to jest?
Co?
Lokówka.
To teraz nie muszę tego robić.
Tak, a ty teraz robiłaś sobie fryzurę, tak? <laughs> No to już teraz masz lokówkę. Cieszysz się? No to wiesz, dlaczego teraz dostałaś ten prezent?
Bardzo!
Żebyś mogła akurat go teraz wykorzystać też, prawda? Którą mamy godzinę właśnie? Sprawdź proszę.
Którą mamy godzinę? Mamy dopiero godzinę 16, więc masz sporo czasu. Bardzo się cieszysz.
Bardzo dziękuję.
Proszę. Maja, nie podjadaj, proszę. Słuchajcie, żeby nie było, że tylko Mysio u nas gotuje. Tu mam ziemniaki na sałatkę jeżynową, jajka. Tu mam buraczki i marchewkę. Tu już trochę pokroiłam. E, Odpaliłam też Netflix. Nie mogę się zdecydować, co obejrzeć. Zaczęłyśmy z Aiszą oglądać 1670 rok, ale tak no średnio. Jakamos to jest e, kontynuacja, jakby kontynuacja, e, z drugiej strony film. E, Co my oglądaliśmy? W drugą stronę słońca, coś takiego, nie?
Nie! Kierunek noc.
A, tak, Kierunek Noc. Obejrzeliśmy cały serial z Aiszą i teraz jesteśmy gdzieś na końcówce Jakamosa. Też bardzo fajny ten serial. Co jeszcze? Co Aisha jeszcze tutaj oglądaliśmy? Święta nie na bogato, no to dziewczyny zaczęły oglądać. Aisha, oglądasz coś ze mną? Czy nie?
Nie, ja robię fryzurę.
Mama, mogę ci coś...
<laughs> Aisha robi fryzury.
Ja nie lubię cebuli, ale zjadłam ją. Nie była ostra, jest ulubiona moja.
No widzisz? Już?
Pokażę, co ja mam tutaj.
Co masz? Fryteczki własnej roboty, co tam, kurczak?
Kurczak, a tam mięso wołowina z jajkami. Tu jest oczy hiszpańska. Nazywa się.
Oj, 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 oj. U mnie też do sałatki jeżynowej będzie majonez z nerkowców. E, ostatnio ogólnie przez ostatnie kilka lat nie kupujemy majonezu, prawda? E, Takiego ze sklepu, tylko sami robimy i naprawdę w smaku jest super.
No. Lepsze niż sklep.
Tak?
Tak.
Lepszy niż ze sklepu? No.
Tak.
Mam iść i ci pomóc, Aisha?
Zdrowsze.
Nie, ja zapomnę.
Aisha już zaczęła robić sobie fryzurę. Słuchajcie, nie, a mnie nie widać, mnie nie widać.
Godzina, godzina 40.
Słuchajcie, mamy godzinę e, 20.40. Nawet udało nam się zrobić dwugodzinną drzemkę. Już tu wszyscy dookoła imprezują oprócz nas. To znaczy dookoła chyba sąsiedzi, tak? Ale my jesteśmy wyspani. Maja, wyspani? Za chwilę zrobimy fryzurki. E, Aisha walczyła, słuchajcie, tak, spała Maja, ja, Elias, Mesio, oprócz Aisha. Aisha walczyła ze swoimi włosami, nic jej się nie udało i za chwilę pójdziemy, próbujemy zrobić jakieś loki. Ja też w sumie będę to robiła pierwszy raz w życiu, więc mam nadzieję, że nie spalimy przez przypadek włosów, tak? Majusia, co robimy? Fryzurkę? Dwa warkocze? Tak? Okej.
Ja chcę z wami, Loki.
Tak? Tak?
Za chwilę ubiorę sukienkę.
Tak, ja też. Ja mam różową, wiesz, w tym roku?
A ja?
A nie wiem, zaraz sprawdzimy, co ty tam masz, okej? Mamy oczywiście piccolo. E, Jagodowe chyba najlepsze, więc od niego zaczniemy. Mysio tutaj.
A pająk! Pająk, pająk, pająk.
Gdzie? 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 O, o, o! Skąd? Już, nie ma, nie ma.
Aisha się boi pająków.
A my?
Ja nie wiem.
Ty nie wiesz, ja, ja się nie boję.
A ja się... Ja nie się boję.
Ty się nie boisz? Ja nie się, bo- ja nie się boję. Mamy sałatkę jeżynową, to też... E, jak, jak my się mówił? Oczy?
Francuskie oczy.
Nie, nie francuskie. Oczy byka?
Oczy hiszpańskie.
Hiszpańskie oczy, oczy byka. My tutaj na całość korzystamy z tej odżywki e, w mgiełce Aiszy i włosy naprawdę super później wyglądają i super się rozczesują, prawda?
A nie mówiła?
Aisha, właśnie pokaż swoją kosmetyczkę, bo był taki komentarz, że to nie jest kosmetyczka, tylko pojemnik na mazaki.
Z lusterkiem?
Właśnie. Ogólnie Aisza ma tu sporo fajnych rzeczy. To mi się podoba bardzo. Co to jest? Bronzer?
Nie, yy, rozświetlacz.
Klincz. Rozświetlacz, fajny. I ogólnie wtedy kiedyś kupiliśmy go na promocji.
Przypadkiem.
Bardzo dużej, tak?
Kwiatuszki.
Kwiatuszki? Dasz radę, Aisza?
I serduszko.
I serduszka, i kwiatuszki.
Serduszko.
E, chyba nie serduszko, tylko jakiś krokodyl.
Nie, to jest takie...
E, Trochę. No, gwiazdka. Wow, jak pięknie, super. Tak?
Wow.
Działa. Wyszło mi coś takiego.
A później do tyłu odbito.
Aisza ogólnie od przyrody ma takie włosy podatne kręceniu, więc wydaje mi się, że nawet to się będzie trzymało, Aisza, wiesz?
A ja chcę
Gdzie jest tort?
Mój tort!
Zapomniałeś?
No.
Dla mnie sobol!
Dla mnie szampon, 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 szampon.
Pan A jeszcze nie tak.
O, Maja znawca.
Jakie profesjonalne.
O, a bez, czyli beze mnie, czy co? Już imprezuję beze mnie.
Uuu, jak prawdziwe, tak?
Muszę zrobić zdjęcie takiego.
Musisz zrobić zdjęcie jedzenia.
Gdzie jest telefon?
Oczywiście.
100 lat, a nie, sylwestrowe tylko.
Słuchajcie, słuchajcie, już zdążyliśmy zadzwonić do dziadka.
Zobacz jak.
On już ma nowy rok, ponieważ różnicę mamy dwie godziny, więc u niego już się zaczął nowy rok o godzinie 22 czasu polskiego.
To, mam to ja nie chcę tego to. Kiwi.
Kiwi.
Kiwi! <laughs> Słuchajcie, powiem wam, że jestem pod wrażeniem. To jest naprawdę ogromny tort, piękny, naprawdę.
Tato!
Na całą, na całą, Wszystkim.
Całą, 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 całą.
na całą imprezkę.
Ma, Maja, blogerka Maja.
Tato! Tato!
Rajemy razem!
Ja chcę to! Ja chcę kiwi, nie chcę to.
Nie chcesz co?
To. Czerwony. Ja chcę kiwi.
Wody nie chcesz. <laughs> Okej, za chwilę otworzymy. Dobra, dobra. Dobrze, że mamy zapas, prawda? Jeszcze mamy truskawkę tam gdzieś stoi.
Truskawka to jest najlepsza, ale...
I jeszcze mamy sok. Nie, jagody też super, naprawdę.
Nie, jeszcze kulka.
Jasku, może chcesz e, kurczaczka?
Nie, nie, prekulta.
Co?
Nie chcę.
Ble, kul, kulcak, ble.
Ja nie mogę tak jest ogromny.
Halo, halo, a mi?
Zielone?
To pij, co masz.
Próbuj, próbuj jest.
Nie.
Ogromne, mówi, ogromne.
Nie mogę tak chcieć.
No powoli, powoli.
Mi ciężko.
Pomóc ci? Ciężko. Sam chciałeś, a teraz ciężko. Nie spróbowałeś nawet. Co, niedobre też? <laughs> Ja wiem, ja wiem. Ten, ten gaz poszedł mu do nosa i on tak dotyka nos. Ja ci pomogę, szybciutko. Dobra. Jak? Dobre? Kiwi?
Nie ma, nie ma, nie jest.
Maja.
No ja, ja po prostu chciałam to wziąć.
Piesku, tańczymy? Co to jest, Maja? Co to ma być? Już. Już na całość poszedł człowiek.
Mamo,
O, po, o, bo, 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 wygląda pięknie.
mamo, ja mam dla ciebie prezent.
No.
Wow!
Zaraz będzie dyskoteka. Uuu, uuu.
Ej, Elias, mój talerz.
Mama, gdzie jest moja łyżka?
Zaraz, Elias.
Najlepsze. Najpyszniejsze.
Mama, mama, chyba moja łyżka się zgubiła.
Tak, naprawdę? Coś mi się wydaje, że od teraz mamy w domu cukiernika własnego.
Mama, gdzie jest po prostu? Um,
Ale ładnie wyszło, tak?
Zaraz spróbujesz i będziesz w szoku po prostu, naprawdę. Patrz, jaki piękny. Słuchajcie, bez konserwantów, bez barwników, wszystko naturalne. Super, naprawdę.
Bardzo dobrze. Zapraszam do składania zamówień.
Tak, słuchajcie, wcześniej były e, zamówienia na co? Na remont iPhone'a, później na e, montaż szafek. Te, <laughs> teraz mamy już inny level e, torty.
No właśnie.
Słuchajcie, ten środkowy krem jest po prostu obłędny.
Nie!
Co nie?
Tam jest cukier.
Ale ja mówiłam bez konserwantów, nie mówiłam, że bez cukru. Tak, jest masa e, kajmakowa, ale ogólnie nie za dużo.
Bezcukrowy.
Mysio wykorzystał nawet <coughs> chyba połowy, nie?
Ale dobre jest całkiem.
Mówiłam, że Maja jest naszym osobistym hejterem.
Krytyk Maja.
Mhm.
Żaden hejter inny nam nie jest straszny, jak ma się taką Maję w domu.
Patrz, patrz na Lieza.
Elias nas porzucił.
Nie mamo, gdzie prezent?
Jaki prezent?
Ja ci dałem przecież.
Jaki ty mi dałeś prezent?
No mnie.
Ty siebie dałeś? W prezencie.
Mhm, a teraz ty mi dajesz.
Jestem. Cała twoja.
Mamo!
Niestety Mikołaj tak się śpieszył, że nawet nie miał pa- papieru do pakowania. E, każdy może znaleźć swoją ku- kubkę. Eliasku, to chyba nie twoja kubka jednak, wiesz? Mesio! Bo zaraz ci Elias zabierze prezent.
Mamo, mamo.
To jest wszystko twoje.
A to?
A to jest dla nas wszystkich. Za chwilę będziemy grali, okej? Mesio, tam są prezenty twoje.
Który?
Tak, tak.
O! Ja najwięcej.
Wow!
Tak. Ale musisz uważać, aby, no, bo masz konkurencję tutaj, Eliaska.
Wow!
On, od on ogólnie od razu poszedł tam, do tamtej kubki. Cieszysz się? Chciałaś?
Mówiłaś, że będę miała plusaka.
Tak? A ogólnie mówiła, że nie lubisz już pusinów. Czy lubisz?
Wow!
Lubisz, nie?
Moje są fajniejsze, najlepsze.
A tu zobacz, można ten, wiesz, z podliczaniem punktów tutaj.
Podziel się, tato.
<laughs> Słyszysz to? Podzielisz się tatą.
Chytryk. Lisik.
Ej, jeszcze cieszysz się? To, co chciałaś?
Pewnie wiem, zobaczymy.
Tak?
Aha.
Tak.
Tak? Eliasku, a twoje prezenty ciebie nie interesują? Ja widzę, bo Elias chodzi i sprawdza wszystkie.
Pracuś!
Miś pracuś, zobacz. Pojazdy, pojazdy, Elias, widzisz, znalazłam, znalazłam pojazdy. Widzisz, cieszysz się?
Misio Kruszek pomaga Mikołajowi.
Misio Klusek, Misio Klusek, twój ulubiony.
Elias uwielbia właśnie tą serię książeczek. I tu są takie ż- żabki. Żabki, widzisz? Granie i można we czwórkę grać.
Mama, otwórz swój prezent.
Super? Cieszysz się?
Kiedy to łapią to?
Tak, ba- łapią kulki.
Kulki?
Mhm. Maja dostała taką wagę słówkę. Do liczenia i ogólnie też można tym się bawić, ale wydaje mi się, że to jest bardzo pomocne w liczeniu. Ogólnie słyszałam bardzo dobre opinie właśnie o tej wadze. I Maja oczywiście dostała kolejny, e, kolejny haft diamentowy, ona to uwielbia, ale już e, z księżniczkami.
A jakieś niespodzianki?
Fajne! O, jeszcze widziałaś? Przesłodkie.
Wow.
To jest słodki, patrz.
Wow.
Tak, słodkie, jakie malutkie.
Ja, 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 ja.
Ej, ja też! Szybko, szybko, kto więcej zje. Aisha, ty słabo skaczesz.
My musimy zjeść więcej.
Elias jak walczy. Piesku, dasz radę, dasz. Ostatnie, ostatnie kulki. Słuchajcie, powiedziałam Mysiowi, że, że są mi potrzebne baterie do tej e, gry właśnie.
Zaraz panie, zaraz panie!
I ona będzie się ruszać i trzeba e, wrzucać takie te, te, te kółka. Ale Mesio mnie nie słyszał, ponieważ on już jest zajęty swoją zabawką. <laughs> Nie. Może niżej musisz ustawić się. Nic.
Dzisiaj.
Elias się zna na tym, Mesio.
Je!
Uuu!
Brawo, brawo.
O!
Co?
Z pierwszego razu!
Jeszcze raz.
Jak? Jak?
Co to jest?
Maja! Prawie.
Co?
Co Majusia, tańce tańcami, a jeść trzeba, prawda?
No wie dlaczego ja jestem najgłodniejszym?
Jesteś najgłodniejsza w rodzinie? Najbardziej głodna? Dlaczego?
Wie, no bo ja chodzę na gimnastykę.
Aha, i dużo się ruszasz.
Mhm.
Mhm, no tak.
Dlatego. A wy co tam jecie w Sylwestra? Piszcie w komentarzach.
Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Siedem, sześć, pięć, trzy, dwa, jeden.
Szczęśliwego nowego roku!
To do mnie napisał. Aisha pisało mi. Szczęśliwego nowego roku.
Wow!
Wow.
Jak coś ja do wszystkich pisałam.
A do mnie?
Też?
Od teraz jestem fanka pusinów.
Jesteś fanką pusinów, tak?
Hmm? Patrz, zmień, patrz, zamknięte oczko i otwarte.
Mhm. Wow, tak.
I chcę teraz pusinowe urodziny.
Na pewno nie zmienisz zdania, jak kiedyś.
Nie, ale prezenty muszą być inne.
رمضان مخبي ولا الأبصر.
Okej.
Ale nie pusinowe, po prostu prezenty.
Okej. Okej. A mogą być, e, nie, nic z pusinem. Pusinowe urodziny, ale prezenty bez pusinów w ogóle, tak?
Ale może być ma... No, ale jeżeli znajdziesz fajny pusin, to kup mi.
Okej.
Sushi pusin.
O, tak, widziałam,
Pamiętasz, ja...
اوكي اوكي
tak, tak. Mysio tutaj rozmawia z rodziną. O, dobre?
عايشة هاي.
Tak, pyszne. Winogrona. Jesteś objada się po prostu.
يا بتشوف فيه يا.
To jest najlepsze, jak Eliasek mógł zacząć 1 stycznia, czyli nowy rok, od nauki języka angielskiego. Znalazłam na Instagramie taką dziewczynkę, która bardzo fajnie wszystko wyjaśnia, prawda?
Mamo, ty rozumiesz?
2024? Ja jeszcze się nie oswoiłam z 2023. Sylwester, Sylwester po Sylwestrze. Zobaczcie, jak teraz wszystko to wygląda.
No.
Święta, święta i po święta.
Ja... Uciekamy, Aisza będzie sprzątała. Szybko, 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 szybko.
Dokładnie, no, no, no.
Ej!
Zobacz.
Tak, Aisza, <laughs> Aisza blogerka, blogerka nagrywa.
Blogerka.
Zobacz, kilometr od niej.
Z daleka najfajniej.
A mogę ja tu?
Myślę, jak to jest żyć w rodzinie youtuberów, blogerów. <laughs> Patrz, ona nagrywa.
Ja.
Możesz jeszcze raz, słuchajcie, chyba już będę kończyła tego vloga, bo będzie przedługaśny i albo będę musiała podzielić tego vloga na dwa filmy, albo po prostu mocno ciąć, a tego nie chcę, więc, więc chyba już będziemy się z wami żegnali, ale u nas impreza nadal trwa i wydaje mi się, że ta dżemka do rana, wydaje mi się, że ta dżemka była naprawdę zbędna.
Do rana!
Dziękujemy bardzo, że byliście nie dzisiaj, w tym roku z nami.
Że byliście dzisiaj z nami w, w tym roku.
Życzymy wszystkim miłego dnia, szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia do kolejnych vlogów w nowym roku.
God. Elias, Elias.
Pa, pa! Jasku, może idziemy w końcu spać?
Nie, będziemy jedli makaron.
<laughs> Jaki makaron? Człowieku!
To zagotuję.
Druga nad ranem.
No.